Kochani, szczęść Boże, witam serdecznie. Jesteśmy w nieruchomości Legionu Małych Dusz, Domu Miłosiernej Miłości. Jest marzec 2025. Kochani, chcę Wam pokazać, co robimy, co jest zrobione już, jakie są plany na najbliższą przyszłość. I chcę bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy nas wspierają, pomagają nam w budowie Domu Miłości Miłosiernej. Zapraszam, pokażemy, co jest zrobione. W tej chwili dzisiaj pracowaliśmy nad ziemią, jest ziemia zrobiona, przygotowana do trawy i mamy już przygotowane materiały, żeby robić ścianki działowe, robić to, co jest wewnątrz. Dlatego zaraz pokażę wszystko. Będziemy widzieć, co jest zrobione i co robimy w najbliższych dniach. Dzisiaj przygotowywaliśmy ziemię. Był traktor, także widzimy, ziemia jest na nowo przygotowana. Jesteśmy umówieni na poniedziałek, że w poniedziałek przyjedzie agregator, żeby to wyrównać i ziemia będzie już wtedy w poniedzieli, środa, czwartek będziemy wsiewać trawę, żeby później trawę można było tutaj przygotować i żeby nie było chwastów, bo bardzo dużo chwastów jest. Później są takie drzewa, samosiejki i to jest wtedy wielki problem. Nawet nie można wjechać na tą działkę, jeżeli nie będzie to systematycznie przycinana ta trawa, systematycznie, jeżeli nie będziemy dbać o tą ziemię. Dlatego to już dzisiaj mamy zrobione, a teraz pokażemy, co jest dalej. Widzimy, tu już są materiały kupione, takie bloczki na ścianki działowe. To miało być już wcześniej też robione, ale niestety były mrozy w lutym, dlatego niestety firma nie mogła tego robić. Będziemy to w najbliższych dniach czy tygodniach robić. Będziemy wstawiać ścianki działowe według projektu, który mamy przygotowany. I tutaj mamy już też zakupione drzwi zewnętrzne, dwie sztuki. Drzwi są solidne, metalowe, z oknami. Będą też drzwi wstawiane i mamy też zakupione już okna do budynku na parter i na pierwsze piętro również są już te okna tutaj zabezpieczone. No, musi być firma, która wejdzie w to, będzie robić. Będą wstawiane okna, drzwi. A tu mamy taki w tej chwili prowizoryczny pokój, w którym przebywamy. Odpoczywamy troszkę po pracy, możemy zjeść jakiś posiłek.
Tak to, moi drodzy, wygląda. Mamy już też zrobioną ścianę, kawałek ściany jest u góry, jest zrobiony wapnem i emulsją, na dole wapnem. Robimy próby, będziemy ścianę czyścić i widzimy, że dosyć ładnie pokryło wapno i później emulsja. Musimy przygotować grunt i będą ściany kolejno robione. Tu jest druga taka próbka zrobiona. O, widzimy, że także te ściany musimy solidnie jednak oczyścić, bo tu są jakieś takie właśnie trochę problemy, ale to musimy dobrze zagruntować, przygotować ściany do malowania. Moi drodzy, jakie plany na przyszłość? Otóż no, w tym roku jeszcze chcemy teraz wiosna, później początek lata, jeżeli będą zrobione ścianki działowe, to chcemy, już dzisiaj rozmawiałem też z elektrykiem, to w ciągu tygodnia też już podłączenie prądu powinno się udać zrobić. Taki pierwszy etap na razie, tylko wejście z prądem do budynku, żebyśmy już mieli na budowę celów budowlanych prąd. To już też dzisiaj była rozmowa z elektrykiem i z hydraulikiem też była rozmowa, żeby poprowadzić wodę do budynku, także to też w najbliższych 2-3 tygodniach powinno się udać zrobić, żeby woda już była. Trzeba zrobić projekt podłączenia wody i później już chcemy z tą wodą podejść tutaj do budynku, żeby można było korzystać w czasie budowy. A później, jeżeli Pan Bóg pozwoli, jeżeli będzie też wsparcie, to chcemy zająć się dachem, chcemy w takim poddaszu zrobić granulat styropianowy i u góry chcemy założyć papę termozgrzewalną. Także to też jest plan na ten rok. Oczywiście, jeżeli będzie wsparcie, jeżeli będzie pomoc, bardzo dziękujemy za wszelką pomoc z waszej strony, bo to właśnie dzięki waszej pomocy możemy coś robić. Dziękujemy wszystkim za wsparcie, za pomoc. No tutaj ziemia jest taka bardzo dobra, jest dobrej jakości ziemia, także tu wszystko dobrze rośnie, ale najwięcej chwasty i drzewka, takie samosiejki, także po pół roku, gdybyśmy tu nic nie robili, to już by A nie można było wejść właściwie na tą działkę, takie duże są krzewy czy chwasty. Dlatego chcemy wsiać trawę i później tą trawę trzeba systematycznie będzie kosić, trzeba co 3 tygodnie, żeby utrzymać tą działkę i później, żebyśmy mogli właśnie zająć się już budynkiem. Ufam, że będziemy wspólnie uwielbiać Pana, będziemy spotykać się na Eucharystii, na adoracji, na uwielbieniu Boga, na różańcu, na konferencjach, gdzie będziemy mogli wtedy już głosić Słowo Boże właśnie w tym Domu Miłości Miłosiernej, spotykać się wspólnie, dlatego też ufam, że też będziesz z nami, będziesz wspierał to dzieło w sensie duchowym, modlitwa, pomoc właśnie modlitewna, a jeżeli ktoś może, to finansowo, to jesteśmy za to wszystko też bardzo wdzięczni. Także taką mamy tutaj okolicę, jeszcze raz pokażę, kiedyś już był film na ten temat, jak to wszystko wygląda. Także to jest taki plus, że ta ziemia jest dosyć dobrej jakości, będzie można w przyszłości być może coś tutaj też posiać, jakieś warzywa, czy mieć jakieś zwierzęta, jakieś utrzymanie też takie materialne w sensie zabezpieczenia żywności. No i też swoja żywność jest dużo zdrowsza. Także moi drodzy, dziękujemy za wsparcie, dziękujemy za waszą modlitwę, za waszą pomoc, że jesteście z nami. Niech wszystkim Bóg błogosławi, niech Maryja chroni nas w swoim niepokalanym sercu, niech prowadzi dzieło małych dusz, dzieło Bożego Miłosierdzia, jest to dzieło miłości miłosiernej. Jeżeli ktoś by chciał, ma taką możliwość, serdecznie zapraszamy, żeby też wspierać nasze dzieło. Przez takie wsparcie można odpisać 1,5% podatku na nasze dzieło. Szczegóły będą podane na tablicy, za chwilę ona się wyświetli, dlatego też mówmy o tym i jest też taka możliwość wspierania naszego dzieła. Niech błogosławieństwo Boga będzie nad wami, Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech Pan Bóg nas wszystkich ochrania, niech nas strzeże i błogosławi, prowadzi do życia wiecznego. Amen. Bardzo dziękujemy za to, że jesteś. Niech Boże błogosławieństwo nam towarzyszy.